Witam Państwa. Na nagranie dzisiejszego odcinka przyjechałem do Szkółki Roślin Ozdobnych Państwa Ewy i Bartłomieja Warzyńskich. Chciałbym Państwu zaprezentować wykorzystanie lekkich tuneli foliowych do uprawy roślin. Serdecznie zapraszam. Szkółka Państwa Ewy i Bartłomieja Warzyńskich powstała we wsi Śleszyn pod Łowiczem. Zajmuje powierzchnię siedemdziesięciu hektarów, w tym około półtorej hektara tuneli foliowych. W szkółce uprawia się materiał wyjściowy, tak zwaną młodzież roślin liściastych i iglastych oraz materiał kopany, duże rośliny i drzewa w pojemnikach. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku szkółka rozpoczęła produkcję liściastego materiału kopanego. Kilka lat później uruchomiono kontenerową produkcję roślin liściastych, iglastych oraz dużych drzew. Jednocześnie rozpoczęto specjalizację w produkcji wyjściowego materiału w multiplatach do dalszej produkcji. W zeszłym roku utworzono nowy oddział oddalony około pięciu kilometrów od siedziby, specjalizujący się w produkcji roślin w kontenerach. Wszystkie konstrukcje tuneli foliowych wykonała firma Farmer, dlatego poprosiłem pana Sławka o ich prezentację.
Tutaj po prawej stronie mamy bardzo nietypowy jak na naszą konstrukcję tunel siedmiometrowej szerokości nawa. Dwie nawy tutaj mamy. To jest jedyna taka konstrukcja w Polsce, ponieważ generalnie tuneli siedmiometrowych się nie blokuje ze względu na wytrzymałość konstrukcji i duże obciążenie rynny. Chcąc wzmocnić tą konstrukcję, bardzo podnoszą się koszty i, i, i nie zawsze jest to atrakcyjne dla klienta. W tym przypadku do wykorzystania było tylko czternaście metrów, więc lepiej było to zrobić tunelem dwunawowym siedmiometrowym ze wzmocnioną konstrukcją, niż na przykład postawić dziewięcio- czy dziesięciometrowy tunel, zostawić cztery metry po całej długości miejsca. Konstrukcja zrobiona z rury sześć czwartych cala z wietrzeniem szczytowym, które to wietrzenie sprawdza się w konstrukcjach do trzydziestu do trzydziestu dwóch metrów długości i w przypadku upraw niskich, tak jak tutaj mamy na przykład pojemniki P dziewięć szkółkarskie. Gorzej to wietrzenie sprawdzałoby się przy uprawach wysokich typu pomidor, na przykład ogórek czy papryka.
W tunelu tym widzimy jednocześnie belkę nawadniającą. Przewaga tej belki nawadniającej nad jakimkolwiek innym zraszaniem polega na tym, że mamy pewność równomiernego podlania czy zroszenia wszystkich roślin znajdujących się na ziemi. Zraszacze y, wiszące powodują nierównomierne zraszanie roślin.
Belka zraszająca, oprócz precyzyjnego i równomiernego podlewania, może być wykorzystywana również do dolistnego nawożenia roślin nawozami płynnymi.
Przejdźmy na drugą stronę.
Pan Sławek z chęcią pokazuje konstrukcję tuneli foliowych, które wykonała jego firma.
Tutaj mamy zblokowany obiekt składający się z siedmiu naw, osiem metrów szerokości każda. Długość tych tuneli tutaj wynosi trzydzieści dwa metry. Jest to bardzo popularna długość, jeżeli chodzi o gospodarstwa szkółkarskie, ponieważ przeważnie z dwóch stron, od stron ścian szczytowych są robione jakieś przejazdy, drogi dojazdowe do załadunku, wyładunku. Cała logistyka nakazuje po prostu robić tego typu obiekty, żeby łatwiej było wwieźć i wywieźć materiał. W tym przypadku mamy do czynienia z obiektem wietrzonym poprzez wietrzniki górne na motoreduktorach. Folia podwójna, pompowana, szerokość nawy jak osiem metrów. W tym przypadku chodziło o zagospodarowanie konkretnego odcinka. Tutaj mamy siedem naw po osiem metrów, czyli pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć metrów było do zagospodarowania. Najlepiej było to zrobić nawami ośmiometrowymi. Konstrukcja wytrzymała, rura dwucalowa, ocynkowana. Długość trzydzieści dwa metry jest to długość przy uprawie niskiej, która teoretycznie mogłaby być wietrzona w inny sposób niż wietrznik górny. Mogłaby być wietrzona poprzez wietrzniki w ścianach szczytowych, tak jak w tunelach siedmiometrowych tutaj, które wcześniej oglądaliśmy. Natomiast w tym przypadku jest to mniej korzystne ze względu na to, że za tamtą ścianą szczytową mamy już żywopłot, który w lecie bardzo ogranicza przepływ powietrza i konieczne było zastosowanie tutaj wietrznika górnego na wszystkich nawach.
Prawie na sam koniec pan Sławek zostawił rodzynkę wśród postawionych tuneli foliowych.
To jest najnowsze dzieło nasze w tym gospodarstwie. Konstrukcja podobnie jak tam, zrobiona z dwucalowej rury grubościennej, ocynkowanej. Długość tunelu jak wszystkie tutaj po tej stronie drogi trzydziestodwumetrowa. Nietypowo rozbudowane wietrzenie szczytowe, zamiast dwóch cztery okna w ścianie szczytowej, szerokie drzwi podwójne.
Konstrukcja drzwi jest tak wykonana, aby jak najmniej tracić energię cieplną. Tunele nie są ogrzewane, dlatego framuga jest dodatkowo uszczelniona. Drzwi nie pozostawiają wolnych szpar po zamknięciu obu skrzydeł. Aby ograniczyć straty ciepła, w każdym tunelu zamontowane są cieniówki.
W tym dwunawowym obiekcie mamy dwa niezależne systemy cieniujące od ziemi w trapezie do ziemi z drugiej strony i w drugiej nawie analogicznie od ziemi w trapezie do ziemi z drugiej strony. Ma to na celu uniezależnienie funkcjonowania cieniówek w obydwu obiektach. Tutaj mamy dwa paski aluminium i pasek folii. Jest to cieniówka o parametrach w granicach sześćdziesięciu pięciu procent zatrzymywania światła i około sześćdziesięciu trzech procent energooszczędności. To znaczy, że z całości spektrum światła docierającego do cieniówki sześćdziesiąt pięć procent mniej więcej jest zatrzymywane, reszta przepuszczana. Jeżeli chodzi o energooszczędność, to ta cieniówka zatrzymuje około sześćdziesięciu kilku procent ciepła do niej dochodzącego. W lecie stosuje się ją głównie do tego, żeby zacieniować uprawę cieniolubną jakąś, natomiast w zimie y, głównie do tego, żeby na noc przy zasłonięciu cieniówki ograniczyć emisję ciepła z rośliny do tunelu, żeby zatrzymać ciepło w pobliżu roślin.
System cieniówek jest sterowany automatycznie, który na życzenie klienta można zawsze rozbudować. Przy produkcji szkółkarskiej w tunelach foliowych ważnym elementem jest dobry system wietrzenia, szczególnie w okresie wiosenno-letnim, aby nie dopuścić do przegrzania roślin.
Najprostszy, najtańszy sposób wietrzenia w krótkich tunelach wietrzniki klapowe w ścianach szczytowych. Dzięki temu wietrzeniu można przy zamkniętych drzwiach usunąć nadmiar ciepłego, wilgotnego powietrza gromadzącego się pod kalenicą tunelu. Jest to zdecydowanie najtańszy sposób wietrzenia.
Od dwa tysiące dziesiątego roku szkółka otworzyła nowy dział produkcji roślin w pojemnikach. Firma Farmer również miała w tym swój udział.
Jesteśmy w ostatnio, jednym z ostatnio wybudowanych naszych obiektów. Mamy tutaj do czynienia z trzynawowym obiektem o długości około dziewięćdziesięciu czterech metrów, trzy nawy po dziewięć metrów, bardzo wysokie. Cechą charakterystyczną tego obiektu jest to, że zamontowaliśmy tutaj wyjątkowo szeroką rynnę na prośbę klienta. Chodzi o to, żeby ewentualnie można było w razie jakichś ekstremalnych opadów wygarniać z tej rynny śnieg.
We wszystkich prezentowanych tunelach foliowych ściany szczytowe wykonane były z poliwęglanu mlecznego, co sprzyja rozproszeniu światła, które jest ważnym elementem przy produkcji szkółkarskiej. Ścianki tego typu są bardziej wytrzymałe na uszkodzenia mechaniczne. A ja poprosiłem jeszcze o opinię wieloletniego użytkownika tuneli foliowych wykonanych przez firmę Farmer.
Pierwszy tunel firmy Farmer postawiliśmy około kilkunastu lat temu. Firmę Farmer spotkaliśmy na wystawie ogrodniczej. Zaciekawiła ich nas nowatorska konstrukcja i postanowiliśmy po prostu spróbować. Umówiliśmy termin. Firma przyjechała, dość sprawnie nam to złożyła. No, byliśmy mile zaskoczeni szybkością realizacji. I była to jesień. Mieliśmy okazję do wypróbowania, jak się zachowuje tunel zimą, jakie ma wytrzymałości na śnieg, bo akurat okazało się, że była bardzo śnieżna zima. I zobaczyliśmy, że w centralnej części tunelu rośliny nawet nam nie zdążyły przemarznąć, czyli nie zdążyły ziemia zamarznąć w roślinach i pod roślinami. W następnym roku postanowiliśmy postawić następne dwa, gdyż stwierdziliśmy, że mikroklimat panujący w tego typu tunelach o wysokim łuku powoduje, że rośliny mają wydłużony okres wegetacji, łagodniej znoszą zimę oraz wcześniej zaczynają tą wegetację, czyli bardzo poważnie przyspieszają. Jeżeli chodzi o produkcję szkółkarską, to do tej pory właściwie mniej się korzystało tuneli. Wizyty w szkółkach zachodnich dały nam takie szersze spektrum właśnie myślenia, że jednak te tunele i w naszym klimacie są nam szalenie potrzebne. A szczególnie, że ktoś prowadzi rozmnażanie tak jak my, materiału w multiplatach i następnie przesadzanie go do dziewiątych, gdyż specjalizujemy się jako produkcja młodzieży w P dziewięć, liściastej, iglastej. Dało tam nam to po prostu milowy krok, jeżeli chodzi o jakość produktu, gdyż w tej chwili na rynku jest sporo produktu, ale bardzo ważna jest jakość tego produktu. Kolejne nasze właściwie mm, lata y, prowadziły do tego, że dostawialiśmy kolejne nawy tunelowe Gdyż produkcja nam się troszeczkę rozszerzyła, zaczęliśmy się specjalizować tylko i wyłącznie w produkcji młodzieży w P dziewięć liściastej i iglastej, a synowie zajęli się produkcją materiałem starszym i materiałem z gruntu. Obecnie chcemy pewne rzeczy sobie jeszcze zmodernizować w tunelach, pozakładać dodatkowe cieniówki, dodatkowe ramiona zraszające, samojezdne, które nam firma Farmer również będzie wykonywała, gdyż mamy w tej chwili kilka działających tych ramion, z których jesteśmy bardzo zadowoleni. Sama konstrukcja uważam, że jest troszeczkę zmieniona w stosunku do pierwszego, gdyż podwyższył się nieco gabaryt tunelu, jeżeli chodzi o jego kubaturę powierzchni. I przez to w tych ostatnio stawianych zauważyliśmy, że jest jeszcze lepsze warunki klimatyczne, czyli zupełnie inne warunki są do wzrostu roślin. W kilku tunelach mamy też założone cieniówki, w zależności jaki stopień cieniowania chcemy uzyskać. Są wykonywane również na pełnej automatyce, czyli zwijają się w zależności od tego, jaką chcemy mieć światło w tunelu, oraz możemy sterować sobie niezależnie ręcznie, kiedy uważamy, że akurat nam potrzeba tunel zacieniować. Cieniówki świetnie też zdają egzamin zimą, gdyż zatrzymują dużo nam ciepła, a jednocześnie no, latem świetnie rozpraszają i odbijają nam promienie słoneczne. Przez to mamy w miarę wyrównany klimat. Te cieniówki rzeczywiście świetnie zdają egzamin i uważam, że w nowo budowanych halach czy tunelach uważam, że powinny być w, w tak zwanym standardzie do wykonania poprzez firmę Farmer, gdyż myślę, że nie ma drogi bardziej prostszej czy bardziej ekonomicznej niż stosowanie tego typu cieniówek. W tej chwili staramy się na dopieszczaniu tej konstrukcji właśnie Farmera, na uzupełnianiu przez nich samych różne rozwiązania, wszystkie nowinki technologiczne.
Na dziś to już wszystko i zapraszam Państwa do obejrzenia następnego odcinka z cyklu Uprawiamy Biznes. Do zobaczenia! Chciałbym zaprezentować Państwu wykorzystanie tuneli foliowych do uprawy. Na nagranie dzisiejszego odcinka z cyklu Uprawiamy Biznes przyjechałem do... Chciałbym zaprezentować Państwu wykorzystanie polskich tuneli lekkich i tak dalej.
Serdecznie zapraszamy wszystkich telewidzów na obejrzenie. Sorry, sorry.
Programu. Na obejrzenie programu Uprawiamy Biznes w telewizji rolniczej w najbliższy poniedziałek o godzinie dwunastej.
Nie, Mysio.
Więcej informacji o programie oraz archiwalne odcinki na portalu T V R dwadzieścia cztery kropka P L.